Co dobrego jadłem w Krakowie? Seria filmów jest już wrzucona na kanał, a teraz wrzucimy wszystko w jedno miejsce i niech się niesie. Wyjazd do miasta Kraka zacząłem od wizyty w Akademii Burgera, gdzie zjadłem hamburgera widocznego na ekranie. Potem spróbowałem Philly cheesesteaka, którego jadłem po raz pierwszy w życiu i fajnie komponował się z dodatkami. Pieczarki nadawały charakteru i obiecałem sobie, że spróbuję więcej takich kanapek, jak będę miał taką możliwość. Serię z tego miasta, o Jezu, serię z tego miejsca zakończyłem frytkami na dobicie, fryteczki z posypką, smaczne, chrupiące, no i fajnie wzbogacone smaki przez dodatki w postaci posypki, która jest widoczna na ekranie. No i mówię tak, będąc w Krakowie należy odwiedzić tak zwany Okrąglak. Dostałem trochę poleceń, żeby sprawdzić zapiekanki u Endziora i tam na plus niestety jedynie cena i wielkość. Trochę się zawiodłem, ale wytłumaczono mi, że Endzior to znany był z czego innego, z kotletów, jak dobrze pamiętam, i że lokal jedzie na jego prymie, na prymie tego pana, a nie ma to już nic wspólnego z oryginałem. Korzystając z okazji, że jestem na Okrąglaku, postanowiłem sprawdzić najtańszego kebaba, jakiego udało mi się znaleźć w tym roku. Nieduże rolo za osiem złotych w Alibaba Kebab. Nie było to jakieś najgorsze, wiadomo, kula mocy, ale nie ma co wybrzydzać za te pieniądze. Będąc na miejscu nie mogłem przegapić wizyty w jakże mocno w dobrą sławą owianego Jamra Kebab, będąc w Krakowie. Nowy lokal, a w zasadzie nie wiem czy nowy, od mojej ostatniej wizyty chyba go nie było, a w każdym razie nikt nie polecał jeszcze. Teraz już był polecany, to odwiedziłem. Bardzo dobra knajpa i kebab kandydat do krajowej topki, także coś innego, po syryjsku. Lubicie hamburgery jak kiedyś? Proszę bardzo. Odwiedziłem taką miejscówkę przy pętli tramwajowej na Nowym Kleparzu i zamówiłem hamburgera, który ładnie się poniósł, szczególnie na fejsie. Klimat starszych lat, y, dla starszych widzów do po powspominania. Y, Powspominać można także bary mleczne, a w Krakowie nagrałem najdroższy schabowy w barze mlecznym w całej mojej karierze. Y, Prawie trzydzieści sześć złotych za kotleta z kapustą i ziemniakami. Drogo, ale to w dobrej lokalizacji, zatem poniekąd to rozumiem, bar mleczny pod Temidą to się nazywało. Jak już jesteśmy przy barach mlecznych, to odwiedziłem też Krakus, także schabowego w podobnym wariancie, który był zdecydowanie tańszy, bo dwadzieścia złotych pięćdziesiąt groszy. To też taki średniak, ale dużo tańszy. Tam chętnie bym wracał, gdybym był z Krakowa, bo mimo że bez szału, to poziom średni zachowany. Następnym filmem są zapiekanki bieńczyckie przy rynku, ekspresowo podane, bo płacisz i od razu dostajesz, ale na pole po poleceniach spodziewałem się czegoś lepszego, mimo że lepsze od Endziora, to spodziewałem się po prostu po tych wszystkich wiadomościach, że wyrwie, wyrwie mnie z kapci, było średnio, ale to nie znaczy, że źle, też bym tam chętnie wracał, gdybym był z Krakowa. Kebab pod trzynastką odwiedziłem kilka razy w mojej karierze, być może lata świetności mają już za sobą, a może konkurencja będąca na szczycie kebabowym trochę im odjechała. Niemniej jednak to dalej kebab lepszy niż dziewięćdziesiąt procent kul mocy i pewno inne będą padać, a trzynastka będzie się trzymać, więc jeszcze odwiedzimy. Kiełbaski z niebieskiej nyski, prostota, bo na grillowanym, bo grillowane kiełbaski, ale kolejka do samego, tam parę metrów kolejka i kolejka od samego otwarcia, od dwudziestej. Mimo że obóz komentujących podzielił się na dwie frakcje, tych, którzy uważają, że lata świetności ma to już za sobą, drudzy że dalej jest gites. Mnie z kapci to nie wyrwało, ale szanuję za nostalgię, która może, którą może wzbudzać to miejsce. Wracawszy z imprezy na pewno bym tam jadł jak głupi. Nie z tego samego dnia, ale byłem też w krakowskim Kumpirze, który, który znajduje się zaraz obok e, tych e, kiełbasek i wziąłem sobie tam ziemniaka ze śmietaną, taki w wersji tradycyjnej mi podszedł. Fajne e, zderzenie słodkiego i słonego, polecam. I polecam też maczanka u Andrusa, krakowska duszona mniam. E, Jedno z lepszych rzeczy, jaką jadłem podczas mojej całej kariery na YouTubie. Do tego ogóreczek i bułka, to mięso jest w bułce, petarda, pieczywo, e, bardzo dobra, smaczna bułka. Całą serię zakończyłem burgerem z Brothers Burger, taki średniaczek, ale spory, za dwadzieścia osiem złotych. Mięso jakieś takie bez wyrazu, ale dodatki nadrabiały. To nie z poleceń, ale byłem nieopodal w hotelu, to mówię, trzeba coś na kolację wsunąć i padło na to. Jak widać, z Krakowa nagrałem rzeczy i lepsze, i gorsze. Jak chcecie obejrzeć miejscówki po kolei, to zapraszam na mój kanał kebson T V Podróże za jedzeniem na YouTube. Wszystkie filmy są tam wrzucone.